Do dziewiętnastego wieku większość ludzi nawet nie podejrzewała, że istniały. Przez wieki o tych istotach krążyły mity i legendy, a ich szczątki były dostępne tylko dla wybranych. Jednak dziś już wiemy, że na długo przed pojawieniem się człowieka Ziemia była surowym światem, w którym panowały prawdziwe potwory. Stworzenia te, znane również jako teropody, były dominującą formą życia przez ponad sto pięćdziesiąt milionów lat. Tak długi okres pozwolił im stać się największymi drapieżnikami w historii Ziemi. Jesteś na kanale Atlas i w tym odcinku dowiesz się o sześciu największych drapieżnikach ery dinozaurów. Tarbozaur. Tyranozaur Rex. To stworzenie wędrowało po terytorium współczesnej Ameryki Północnej i było tam dominującą formą życia. Jednak mało kto wie, że dwa miliony lat przed nim Azję terroryzował jego krewny, podobnie ogromnych rozmiarów, Tarbozaur, czyli straszna jaszczurka. Ten prehistoryczny gigant mógł ważyć do pięciu ton i mieć nawet dwanaście metrów długości. Ślady ukąszeń tarbozaura znaleziono na licznych szczątkach dużych hadrozaurów i zauropodów. Możliwe, że tak jak wiele tyranozaurów, ten drapieżnik był stworzeniem stadnym. Jego zęby nie są zbyt duże. Uważa się, że rosły na długość do około osiemdziesięciu pięciu milimetrów i podobnie jak u T-Rexa zostały przystosowane do łamania kości. Największa znana czaszka ma prawie sto trzydzieści dwa centymetry długości. Jest większa niż u jakiegokolwiek innego gatunku z rodziny poza tyranozaurem. Z kolei siła nacisku szczęk tego dwunożnego olbrzyma według szacunków była o około trzydzieści procent słabsza od siły Rexa. Cechą charakterystyczną tarbozaura są najmniejsze kończyny przednie w stosunku do wielkości ciała w całej rodzinie. Uważa się, że te łapy spełniały wiele funkcji. Mogły pomagać gigantycznym drapieżnikom utrzymać równowagę podczas ruchu, schwytać ofiarę lub samicę i podnieść się z ziemi. Kolejną cechą odróżniającą tarbozaura od T-Rexa jest pozycja oczu, która sugeruje słabe widzenie stereoskopowe. Oznacza to, że nie mógł wyraźnie widzieć poruszającej się ofiary obojgiem oczu jednocześnie, ale najprawdopodobniej nie potrzebował tego, bo polował na ofiary, które trudno było przeoczyć. To stworzenie wędrowało przez mokre tereny zalewowe, poprzecinane kanałami rzecznymi siedemdziesiąt milionów lat temu i było swego rodzaju wersją beta T-Rexa. Tyranozaur Rex. Tyranozaury. Uważa się, że te dinozaury pojawiły się około osiemdziesiąt jeden milionów lat temu i ewoluowały do masowego wyginięcia sześćdziesiąt sześć milionów lat temu.
Pod koniec istnienia w ich szeregach pojawiło się stworzenie, które dziś ma status najpotężniejszego lądowego drapieżnika w historii – Tyranozaur Rex, czyli jaszczur tyran. Największy szkielet, jaki udało się zebrać, ma dwanaście przecinek trzy metra długości, ponad trzy i pół metra w kłębie i uważa się, że jego właściciel ważył co najmniej czternaście ton. Taki potwór mógłby wyjrzeć przez okno na drugim piętrze. Największa czaszka, która trafiła w ręce naukowców, ma sto pięćdziesiąt dwa centymetry długości. Według badaczy ugryzienie jej właściciela było trzykrotnie silniejsze od krokodyla różańcowego, posiadacza najpotężniejszych szczęk w dzisiejszych czasach. Zęby T-Rexa, nazywane również bananami zabójcami, mogły osiągnąć nawet pół metra długości. Mając taki arsenał jak półtorametrowa czaszka, wyposażona w zęby o długości do pięćdziesięciu centymetrów i szczęki zdolne do ściskania z siłą siedmiu ton, T-Rex bez wątpienia może uważać się najpotężniejszym drapieżnikiem lądowym w historii. Zakłada się, że dorosły T-Rex mógł odgryźć ponad dwieście kilogramów mięsa naraz. Jednak mimo że ten potwór reprezentował szczyt ewolucji rodziny tyranozaurów, nie jest on największym znanym drapieżnikiem epoki dinozaurów. Giganotozaur. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku na terytorium Argentyny w Ameryce Południowej badacze wykopali skamieniałe szczątki bardzo dużego stworzenia. Okazało się, że ich właściciel wędrował po ziemi trzydzieści milionów lat przed T-Rexem i był znacznie większy od niego. To stworzenie otrzymało nazwę Giganotozaur, czyli wielki południowy jaszczur. Według niektórych szacunków masa ciała tego ogromnego zwierzęcia mogła przekraczać czternaście ton, a długość to co najmniej trzynaście metrów. Giganotozaur zajmuje pierwsze miejsce na tej liście według długości czaszki. Uważa się, że duży osobnik mógł mieć czaszkę porównywalną do wzrostu przeciętnego Europejczyka, czyli mogła ona mieć nawet sto osiemdziesiąt centymetrów długości. Paszcza tego olbrzyma była wyposażona w ostrzejsze i cieńsze zęby niż u T-Rexa. Miały one do dwudziestu centymetrów długości. Takie zęby najprawdopodobniej wchodziły pod skórę ofiary jak nóż w masło i były przeznaczone do rozrywania i wyrywania mięsa. Zdobyczą giganotozaura były duże zauropody i ich młode, na które polował w stadach. Według badaczy ten drapieżnik mógł wyginąć nie z powodu zmian klimatycznych. Szczątki innych stworzeń wskazują, że pod koniec jego istnienia jako gatunku w Argentynie wędrowały już inne mięsożerne giganty. Mapuzaur lub jaszczur ziemi.
W dwa tysiące szóstym roku podczas wykopalisk w Argentynie badacze znaleźli miejsce, w którym leżało blisko siebie co najmniej siedem szkieletów różnej wielkości. Szczątki należały do mapuzaurów, drapieżników, które mogły mieć ponad dwanaście metrów długości i ważyć około pięciu ton. Mapuzaur był nieco mniejszy od giganotozaura, który jako gatunek istniał przez około milion lat, ale prawdopodobnie był bardziej efektywny. Szczątki mapuzaurów wskazują, że te dwunożne drapieżniki wędrowały po terytorium współczesnej Argentyny przez około cztery i pół miliona lat i pojawiły się wtedy, gdy giganotozaury zniknęły. Czaszka dorosłego mapuzaura mogła osiągać rozmiar mniej więcej tej samej wielkości, co czaszka giganotozaura. Zęby też nie różnią się zbytnio. Są one jak sztylety, doskonale przystosowane do cięcia mięsa. Uważa się, że mapuzaury polowały też na zauropody, ale w ich czasach po Argentynie wędrowały największe z nich, argentynozaury. Te zwierzęta mogły ważyć ponad sto ton, mieć trzydzieści metrów długości, a ich wysokość mogła sięgać nawet dwudziestu metrów, co jest porównywalne z sześciopiętrowym budynkiem. Według naukowców w większości przypadków mapuzaury nie zabijały ich, a raczej odrywały kawałki mięsa. Carcharodontozaur. sto milionów lat temu po terytorium Afryki Północnej wędrowały drapieżniki, których wielkości nikt nie przewyższył, zarówno przed, jak i po ich istnieniu. Jednym z nich był Carcharodontozaur, czyli jaszczur o zębach rekina. Uważa się, że ten drapieżny dinozaur mógł osiągnąć czternaście metrów długości i ważyć nawet piętnaście ton. Jego zęby są małe w porównaniu do innych na tej liście. Rosły do szesnastu centymetrów długości, ale podobnie jak u giganotozaura i mapuzaura, były one jak sztylety, cienkie i strzępiaste. Z ich pomocą Carcharodontozaur bez wątpienia łatwo wyrywał kawałki mięsa z ciała ofiary. Z kolei jego czaszka mogła mieć do stu sześćdziesięciu centymetrów długości i nie była przystosowana do trzymania opornej ofiary. Prawdopodobnie dla Carcharodontozaura główną bronią był element zaskoczenia. Napadał na ofiarę z zasadzki i próbował zrobić głęboką ranę. Jednak oprócz niego w Afryce Północnej był jeszcze jeden gatunek, największy drapieżnik w historii. Spinozaur. Gatunek ten został po raz pierwszy opisany w tysiąc dziewięćset piętnastym roku na podstawie szczątków znalezionych w Egipcie trzy lata wcześniej. Jednak w czasie drugiej wojny światowej zostały one całkowicie zniszczone i dopiero na początku dwudziestego pierwszego wieku pojawiły się kolejne szczątki, które pomogły rzucić więcej światła na tego prehistorycznego potwora. Spinozaur, czyli kolczasty jaszczur, jest największym z wielu znanych przedstawicieli rodziny spinozaurów, która istniała przez ponad sześćdziesiąt milionów lat. Według różnych oszacowań spinozaur miał od piętnastu do szesnastu metrów długości i ważył do ośmiu ton. Z kolei jego czaszka mogła osiągnąć sto siedemdziesiąt pięć centymetrów długości. Uważa się, że był to drapieżnik półwodny. Wgłębienia w dolnej i górnej szczęce prawdopodobnie zawierały czujniki wykrywające najmniejsze wibracje w wodzie, jak u krokodyli. Spinozaur miał też najdłuższe na tej liście i być może najsilniejsze przednie kończyny, wyposażone w wielkie pazury. Takie łapy niewątpliwie pomagały mu skutecznie bronić się i łatwo wypatroszyć ofiarę, a zęby osiągające do ośmiu centymetrów długości i potężne szczęki były prawdopodobnie jego główną bronią podczas polowania. Uważa się, że stożkowate zęby spinozaura wyewoluowały bardziej do chwytania zdobyczy niż do odrywania mięsa. Jego najciekawszą cechą jednak są wyrostki kolczaste, które wystają z kręgosłupa na wysokość ponad półtora metra. Naukowcy od dawna spierają się o to, do czego były przeznaczone. Istnieje opinia, że podczas życia olbrzyma tworzyły one garb tłuszczu, jak u wielbłąda, który karmił ciało spinozaura w ciężkich czasach. Według najbardziej rozpowszechnionej teorii jednak wyrostki tworzyły żagiel. Niektórzy twierdzą, że mógł on służyć jako płetwa. Możliwe, że spinozaur często podróżował wzdłuż rzek prehistorycznej Afryki w ślad za migracjami ośmiometrowych piłowatych, na które polował. Żagiel mógł również służyć do przyciągania płci przeciwnej i zastraszania przeciwników. Istnieje też teoria, że odpowiadał on za regulację temperatury ciała, podobnie jak u dimetrodonów, dominujących drapieżników z okresu Permu. Uważa się, że żagiel, pochłaniając światło słoneczne, przyczyniał się do ogrzania organizmu, tym samym uruchomienia metabolizmu dimetrodona. Jednak naukowcy niedawno stwierdzili, że teropody miały zdolność utrzymania stałej temperatury ciała, a ich metabolizm pozwalał im dość szybko urosnąć do dużych rozmiarów. Tak więc przeznaczenie wyrostków wciąż pozostaje tajemnicą. Piszcie w komentarzach, co myślicie na temat ich celu. W rzeczywistości w ciągu ostatnich stu lat zebrano wiele szczątków potencjalnie dużych drapieżników lądowych epoki dinozaurów. Lista ta przedstawia jednak najbardziej zbadane gatunki. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału i dotknąć dzwonka, żeby nie przegapić najnowszego odcinka. Dzięki za oglądanie.